Siema, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku mamy święta w BlockstarPlanet, tak dokładnie. Dzisiaj sobie wchodzę na BlockstarPlanet po szkółce, no i patrzę, co jest, mamy święta w BlockstarPlanet i patrzę na kalendarz, mamy 30 października i się mega zdziwiłem, ale w dzisiejszym odcinku pokażę wam nową tajemnicę w Nexusie oraz w świecie VIP oraz co tam właśnie dodali na te święta w BlockstarPlanet. No jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no i w sumie zapraszam do oglądania. Ok, let's go, to pierwsze sobie lecimy z pocztą, zobaczmy, co tam mamy za wiadomości nowe. No i jest wiadomość od Penny Pandora, no i chodzi tutaj o to, że jest nowy pakiet Diamond i nowy pakiet Diamond jest prześliczny, już wam go pokazuję, zobaczyłem go już wcześniej. No i mamy coś takiego, nazywa się on tak, to jest nowa kolekcja VIP i się nazywa A Winter's Tale. No i mamy tutaj właśnie takie rzeczy, jak na przykład taki, nie wiem, co to jest za jakiś dzik, a w sensie to nie jest dzik, to jest jakiś taki, no, Frostbite, no jakiś tam śnieżny Pokémon, jakiś taki fajny, fajny, ładny jest on ogólnie, fajny zwierzak, podoba mi się. Tutaj mamy koronę taką lodową, też bardzo fajna i to jest chyba jako broń, tak mi się wydaje, i coś takiego. I to są sanie Mikołaja, w sensie sanie Mikołaja. To są sanie lodowe, ale wyglądają jak sanie Mikołaja, tylko są po prostu lodowe i chciałbym je naprawdę mieć. Ale bardzo szkoda mi kasy na ten pakiet Diamond, jak coś to szukam sponsora, możecie się tam odzywać w komentarzu. No i ostatnią rzeczą jest cząsteczka śnieżyca i to jest chyba na po prostu światy i dodajecie sobie takie coś na świat i wtedy macie taką śnieżycę, że wiecie, na waszym świecie tak mega nawala śnieg, tak mi się wydaje. No bym sobie to mógł sprawdzić, ale 92 zł, czy ich pogrzało naprawdę? Nie stać mnie na takie ogromne wydatki. Mamy jeszcze jedną wiadomość i jest to wiadomość od Dexa McFly'a i Dex McFly nam już życzy wesołych świąt, oh my god. No i napisał tutaj tak: siema Gamoń, czujesz atmosferę świąt? Po 5 minutach w Nexusie na pewno poczujesz. Tym razem Blockbjorn poszedł na całego, jeśli chodzi o nastrój, i dodał kilka cudownych sekrecików. Co? Jakieś sekrety? O, brzmi ciekawie w sumie. A Cezar, on oczywiście sprawił, że jego świat VIP jest jeszcze trudniejszy. Ziggi zadbała o coś nowego do stworzenia, jeśli zbierzesz wystarczająco dużo świątecznych słodyczy. Wesołych świąt, dzięki, dzięki, nawzajem, tam wam życzę też. Wesołych świąt, widzowie, wesołych, wesołych świąt. No i jak będziecie 5 minut w Nexusie, to poczujecie święta. Więc jak nie czujecie świąt, a chcecie poczuć święta, to musicie wejść w BlockstarPlanet. Najlepiej polecam wam właśnie ustawić się w tym miejscu, bo tutaj jest tak w sumie tak świątecznie. No i sobie od razu odpalcie muzyczkę. Najlepiej tą oryginalną od BlockstarPlanet, patrzcie, jaka ona jest cudowna. No i co, słyszycie? Chodzicie sobie tak 5 minut w Nexusie No i poczujecie święta, no naprawdę super rzecz, ale teraz już sobie wyciszę te właśnie pioseneczki, bo ja już poczułem ten właśnie klimat świąt, więc teraz może zaczniemy od pokazania tajemnicy w Nexusie, albo nie, albo jeszcze nie. Jak już jestem tak blisko niej, to już może pokażę, co ona tam przygotowała w te właśnie święta w BlockstarPlanet. No już wam pokazuję, no i mamy tutaj tak, ciasteczkowe drzewo, tak, dokładnie tak. Laska cukrowa, laska cukrowa. I to wszystko w Nexusie, w Nexusie. Tutaj na przykład bombkę macie w wodzie lub na niebie, laskę macie na ziemi, ciasteczkowe drzewo też jest na ziemi, które rosną w ziemi, a, czyli w ziemi są, no dobra, no wiecie, o co chodzi. No i tutaj można stworzyć takie rzeczy, już wam pokazuję. Takie coś, ale ja już ogólnie wydaje mi się, że to mam, więc to jest chyba powtórka, albo nie, bo jakbym w sumie to miał, to bym tego nie miał w stworzeniu, więc w sumie to jest nowe. Mamy też nowy klocek pianka. Co jak to będzie wyglądało? Jak to będzie taki zwykły biały klocek i że to pianka jest, no nieźle. Gift bag, ogólnie wydaje mi się, że te wszystkie rzeczy mam, zaraz w sumie sprawdzę. No tą broń na pewno mam, przecież ja ją pamiętam, jak tą łopatą biłem stroka na bitwie, no na pewno to mam, aż w sumie sprawdzę, czekajcie. Musimy to zweryfikować, żeby nie było tutaj błędnych informacji, bo ja takich nie lubię. No i dajmy sobie tak, odkryj. No co ja mam odkrywać, ty jesteś pogrzany, ja muszę wejść tak w bronie, no i musimy tam poszukać tego. Czekajcie, moje, no i tutaj może znajdziemy, zobaczmy. Ja mam tyle tych rzeczy, że ja nie wiem, czy ja to znajdę. Tutaj mamy jakieś rekiny, jakieś trąbki śmieszne, no i jakieś tutaj lasery, jakieś rekiny. No i nie ma, co jest, jak to niemożliwe jest. Przecież ja pamiętam, jak stroka nawalałem, więc co oni tutaj wymyślają, tak? Ja to zaraz znajdę. Albo w sumie taką patelnią w niego nawalałem. Mamy jeszcze coś tutaj na dole. Kurde, mamy tutaj coś takiego, pizzę mamy jakąś. Ej, tego nie ma, co jest, co jest? Ale pamiętam jeszcze, że miałem ten przedmiot dolny, albo był on mega podobny, muszę sprawdzić, czekajcie. To akurat może sobie znajdziemy, to tak. Jak to się robiło, ja już zapomniałem. Ja już tak dawno w to BlockstarPlanet nie grałem, bo ogólnie w ciągu 3 ostatnich tygodni w BlockstarPlanet się nic nie dzieje, dlatego też nie ma odcinków. Oczywiście to nie jest główny powód tego, że nie było odcinków. To głównym powodem tego była moja ocena z matematyki, bo jest ona właśnie chyba wiecie, jaka możecie się domyślić, no jest to po prostu jedynka i staram się to poprawić, żebym miał po prostu dwójkę na semestr. Będzie trudno, ale się staram.
No i dlatego, no i co tutaj mamy? Tutaj jakieś z tamtego roku. No i właśnie to jest główny powód, ale za niedługo będzie trochę właśnie wolnego od szkoły. No to będę robił te odcinki dużo częściej. Co 2 dni mi się wydaje, albo nawet codziennie. Postaram się, żeby live'y były codziennie, albo w miarę codziennie, żeby po prostu coś się działo na tym kanale i żeby wam to jakoś wynagrodzić tyle właśnie nieobecności na kanale. No i co? I tego też nie ma. Ja nie mogę. Nie no, ja to pamiętam, że to miałem. Mi się wydaje, że oni to wzięli, usunęli to z mojej szafy i że mam to zdobyć jeszcze raz. Wydaje mi się, że tak mnie cwaniaczki zrobili. Ja sobie jeszcze to zweryfikuję dokładnie po tym odcinku. Wejdę sobie w jakiś mój stary film na kanale i tam sobie posprawdzam, czy czegoś takiego już właśnie kiedyś nie stworzyłem. Bo wydaje mi się, że rok temu albo 2 lata temu coś takiego tworzyłem, a tutaj tego nie ma. Ja tutaj muszę to później obczaić, bo to tak nie będzie. Tutaj wydaje mi się, że jakieś oszustwa są robione na mnie. Jakieś podstępy są, no niedobrze, niedobrze, ale dobra, pokazałem wam już właśnie te rzeczy. Ogólnie taka ciekawostka, to już naprawili skok w przeglądarce. Jak komuś nie działał, to teraz na luzie sobie możecie właśnie przechodzić parkury z normalnym skokiem, już nie musicie się tak męczyć, więc fajnie, fajnie. Lecimy sobie teraz z tajemnicą w Nexusie. Mamy tutaj takie ogromne drzewko, jest ono największe w Nexusie. No i idziemy sobie tutaj, gdzie macie taką scenę, czy co to jest, tego nikt nie wie. No i mamy tutaj obok, na lewo taki wiatraczek i musicie pójść na lewą stronę tego wiatraczka. No i tutaj gdzieś się ustawić w tym miejscu, gdzie ja, i tak sobie pochodzić koło tego wiatraczka, o gdzieś w tym miejscu. No i macie zielony klucz. Teraz jak widzicie, macie tutaj tajemnicę, jak pójdziecie do tyłu, macie tutaj tajemnicę. No i idziecie sobie pod nią, no i tutaj będzie niebieski kluczyk, mamy niebieski kluczyk, więc fajnie. No i mamy, no ja nie mogę, laki na BlockstarPlanet, halo, halo, dajcie temu świętemu Mikołajowi, bo ja mam właśnie już skina święty Mikołaj. No, po prostu, żeby mi dali niebieski klucz, więc fajnie, dobra, dali mi ten niebieski klucz, bo już sobie właśnie przygotowałem świątecznego skina, w sensie to jest Mikołaj. To nie ja go zrobiłem, ale taka osoba, która dba o aktywność na mojej ścianie w BlockstarPlanet, żeby coś tam nowego było. I są tam jakieś głupie skiny, ale są, tak? Jakiś tutaj Miraculum, jakieś takie dziwne rzeczy, nieważne, nie pytajcie się, co to jest, bo ja sam nie wiem do końca. No i teraz, gdy bierzecie niebieski klucz, macie tutaj takie coś do góry, jakieś taśmociągi, ale to nie jest taśmociąg, tylko coś innego, ale też działa to w podobnym stylu. No i macie tutaj teleport taki czerwony, więc sobie wchodzicie do niego. No i tutaj macie takiego psa, tak to jest dog. No i idziecie sobie do dziurki w jego lewe oko, tutaj w środek sobie wchodzicie, no i będzie tutaj kluczyk, już wam pokazuję. Mamy, mamy, proste, że tak, proste, że tak. Kto by się tego spodziewał? No naprawdę nikt. No i mamy tutaj na dole, teraz sobie schodzimy. Mamy tutaj właśnie króliczka, no i na jego nochalku mamy właśnie fioletowy klucz.
No i teraz sobie wracamy tam, gdzie była tajemnica. Jak ktoś by już zapomniał, to macie właśnie tutaj taki tunel, gdzie jest ta tajemnica, więc sobie wchodzimy. Cyk, fioletowy, czerwony. To jest niebieski i zielony, tak? Dobra, zdjęcie zrobię, bo ja lubię sobie tak właśnie strzelić fotkę tajemnicy, bo czemu nie? Dobra, no co to za krzywa, ja nie mogę, dobra, niech już będzie, już szkoda czasu na to, bierzemy sobie. No i elegancko. I teraz lecimy sobie do świata VIP, który niby jest trudny, a jest prosty. Pokażę wam. Może jeden skok jest taki w miarę trudniejszy, ale łatwy. W sensie, no nie wiem, zaraz wam pokażę. Dla kogoś może być, wiadomo, trudniejszy, dla kogoś łatwiejszy, więc co? Mamy tutaj ogólnie jakiś domek, tutaj jakiś komin tego domka. No i co? Wchodzicie sobie na komin tego domka, skaczecie sobie tutaj. Tak, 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 tak. I teraz stąd musicie wejść tam na górę, tak. Tam musicie wejść. No i to jest właśnie ten jeden z trudniejszych skoków tutaj, bo tak to jest wszystko łatwe. I jak to zrobić? Ja lubię to zrobić tak, że idziecie sobie gdzieś do połowy, rozpędzacie się i wtedy próbujecie skakać. W sumie nie musicie tak robić, ale ja tak się lubię rozpędzić i dopiero wtedy, bo czuję się tak, nie wiem, pewniej i częściej mi to wychodzi, nie wiem, po prostu ja tak robię i mi wychodzi, ale teraz coś, kurde, nie możecie ogólnie właśnie wadzić. O, udało się. Nie możecie ogólnie wadzić w te, no wiecie, te klocki, co tak wystałem, te, nie wiem, kanty, coś takiego. No i macie tutaj taki dropper, musicie uważać, gdy spadacie. Jest to łatwy droperek. Skaczecie sobie na to drzewko, znaczy drzewo, no po prostu skaczecie sobie po prostu na ten klocek z drewna. No i tutaj na dole macie czerwony klucz, o tutaj właśnie w tym miejscu przed chwilą go wziąłem. I teraz, ja nie gin, nie gin. No i teraz co robimy, to tak. Skaczecie sobie na to łóżko, to jest łóżko, nie wiem co to jest, nieważne. Nie musicie takich rzeczy wiedzieć, po co wam to w sumie, nie musicie takich rzeczy wiedzieć. Nie wolno wiedzieć za dużo, pamiętajcie. No i tak, mam 3 HP i tutaj mam jakiś, co to jest? Jaka, co to jest? Co to jest? To jest chyba stopa Mikołaja. I teraz, kurde, co ja mam zrobić? Ja nie mogę. I teraz skaczecie sobie tutaj na tą truskaweczkę i macie tutaj taką dziureczkę. O, ale dobry jestem w rymach. No i teraz co robicie, to tutaj macie taką ściankę. I to czarne, te czarne tutaj właśnie elementy, to jest drabina. I skaczecie sobie tak do góry, właśnie tak jak ja. I macie u góry tutaj fioletowy klucz. Ogólnie chyba te wszystkie elementy to są drabiny, nie tylko właśnie ten fragment o ten, co wam pokazuję, czyli ten, czyli musicie iść tak. No i teraz się wracacie, skaczecie sobie właśnie tutaj i teraz skaczemy sobie na co to jest? To jest jakieś krzesło, tutaj jakiś stół mamy. Lecimy sobie do przodu, skaczemy sobie na burgerka, na czerwoną buteleczkę, wskakujemy sobie tutaj do górki.
Tutaj mamy jakiś słoik z miodem, który się wylewa, czy coś takiego. I mamy też żółty klucz. Teraz sobie skaczemy jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. No i tutaj do góry, teraz sobie skaczecie hop na te drzwi. I teraz skaczemy sobie tam na kibel. Czy to jest kibel? Tak, to jest kibel, dokładnie. I tam w kiblu sobie możecie od razu zrobić tak. Skaczemy sobie, mamy niebieski klucz i to są właśnie wszystkie potrzebne klucze. I teraz sobie lecimy tutaj, gdzie ja. Musicie patrzeć teraz na ekran. Tutaj macie jakąś umywalkę czy coś takiego. Nieważne, never mind. Okej, let's go. Teraz musimy skoczyć sobie, wydaje mi się, że na drzewko to będzie najlepsze rozwiązanie. Idziemy sobie po bombkach do góry. I teraz co musimy zrobić, to skoczyć na klamkę, ale tą tutaj, nie tą na lewo, tylko na prawo. Idziemy sobie teraz tak jak przed chwilą, czyli tutaj do góry, żeby skoczyć na górę tych drzwi. Okej, let's go. No i teraz się wybijamy z tych drzwi do tego serduszka czerwonego, czerwono-białego w sumie. I teraz, no co ja robię? I teraz tutaj do górki, tutaj na prawo, no i zaraz będzie tajemnica. Prosta? No proste, że tak. No i mamy tajemnicę. Miała być ona trudna, a jest prościutka. Prościutka jest. No i bierzemy sobie tajemnicę. Ja w tym odcinku nie będę przedłużał, ponieważ muszę się iść uczyć do szkółki, więc jak wam się taki odcinek spodobał, to pamiętajcie o łapce w górze, łapce w górze, pamiętajcie, please, ziomeczki, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!